Moja córka, czyli ja, mam na imię Agnieszka.
Nie chciał się zainteresować tym, że ty przyszłaś na świat.
A może jak się dowiedziałeś, że będziesz miał córkę, to się pożygałeś, co? Obsram i zniszczę! A, uciekaj! Uciekaj, jestem wstrętnym bachorem! Ważne, że strach cię obleciał. I że wkrótce potem zniknąłeś. Co mu się nie podoba we mnie? Tato, co ze mną będzie? Ja nie chcę. Tato, jestem jak konto. Założyłeś mnie, jesteś jego właścicielem, ale przez dwadzieścia osiem lat, siedem miesięcy i dziesięć dni nie użytkowałeś go. Niech zerknę, tak zgadza się, zero operacji. Dzięki ci, tato, za buty księżniczki. I to nic, że dwa numery za małe. Do dziś mam podkurczone palce. Jak się dostałam na S G H, poszłam, był wieczór, stałam przed oknem, miałam przygotowaną przemowę. Tato! Dostałam się na studia! Jesteś ze mnie dumny? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, że chodzi ktoś podobny do ciebie? Nie, ty nie miałeś czasu. Pracowita pszczółka. Mamusiu, a Zuzka mówi, że tata mnie nie kocha. Tata cię nie kocha! Tata mnie kocha.
Dzieci kochają rodziców bez względu na to, ile złego od tych rodziców wycierpieli.
Znasz się na gwiazdach? O, a tam spadła. Pomyśl życzenie. Ja już mam. A ty co pomyślałeś?